Widzowie, dwudziestego trzeciego lutego, środa, nowy sklep. Zaczynamy Kuno, taki skin, taki Kuno, Kali, Kenny, no, Sokół, Kilofy, Kilof, plecak i plecak, plecak. Tutaj Kuno za tysiąc pięćset, Kilof za osiemset, Kenny za tysiąc pięćset, Kilof za pięćset, Sokół za tysiąc pięćset. Tyle. Cały zestaw dwa tysiące osiemset. I tutaj mamy zestaw, yy, zestaw Żołnierz Słońca dwa tysiące czterysta. Taki skin. Jeszcze taki bez tego takiego. Nie wiem, jak to nazwać. Tak, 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 tak. Nie wiem, jak to się nazywa, może kapelusz. Nie wiem. Tu mam takie skrzydło. Jeszcze takie. Tutaj mamy lotnię. Mhm. Tutaj taki, tutaj taki pan. Tutaj taki plecak. Mhm. Tutaj jeszcze taki. I tutaj mam cały zestaw. Oferty dnia. Skin za osiemset. Skin za osiemset. Dance Monk. Coś takiego. Nowość. Macie takie, chyba kojarzycie taką piosenkę, nie wiem. Nie mogę tego sprawdzić, bo to, no, tak bywa. Taksi. I tyle. Jeszcze taki skillofa. Taki fajny. Tutaj nadal mamy ten zestaw. D C, D C, D C, D C. Tutaj skiny. Numer siedemdziesiąt pięć. Nadal. Pod kosza. Mamy spod kosza też. Sonic. Zestawy te same.
Ja jeszcze raz tutaj pokażę, może tam w tamtym filmiku tak szybko pokazałem. Tutaj so, sorki za te takie ścinki, no. Niestety, no, na telefonie tak jest. Ale wiecie, jak to wygląda, mniej więcej. Taki plecak. Tak. Taki. I fajne, fajne takie skórka. No i tutaj nic się nie zmieniło. Par, e, e, ekipaka ta sama. Dobra, dzięki za oglądanie. Nara.